Moloshe, Moloshe. Robię sobie Miłosza, kręcę się, kupa na mnie. Miłosz jest, Miłosz jest, Moloshe, Moloshe. Robię sobie Miłosza, bawię się, kupa na mnie. Co to jest, co to jest, strzelam z rur Molosza, a potem z sus strony, ale proszę się na mnie nie patrz, rozbiłem całą przyjaźń. Biję się w szkole. Z kolegami robię słabszą bengę. Płaczą dzieciaki pięknie. Pięknie zazdroszczą mi kolegów. Emolosze. Lecą z śmietnika. Ja je chcę. Dwa były w Ninę. Ja czekam już na suby dwa. Mimi mi czego chcesz? Proszę powiedz, czego chcesz. U mnie wszystko jest pod pachą. Pewnie porozmawiamy se Moloshe, Moloshe. Robię sobie Moloshe. Bawię się, kupa na mnie. Co to jest? Co to jest? Moloshe, Moloshe. Robię sobie Miłosza. Bawię się, kupa na mnie. Co to jest? Co to jest? Robię Moloshe. I się cieszę jak Miłosz, bo się na tym nie znam. Kupa, kupa, kupa. Tańczę bez majteczek, bo jestem frytka. Teraz na dole. Kiedyś na górze polej na mnie białą farbę włosy jak po spaniu. Jak się patrzy z dołu, ja to wiem. Wszystkie Moloshe przegrywamy w grę i ogólnie jest nie w porządku. Znowu nowy Ohio klipik nagrywany w małym domku. I chcę niech tej kapuchy mieć nie po troszku. Ja sobie za nic kupię. Żółte tylko wspomnienia dawaj, białe teraz robię sobie Miłosza, bo ja wózkiem mnie już tutaj nie ma, Moloshe, Moloshe. Robię sobie Moloshe. Bawię się, kupa na mnie. Co to jest, co to jest, Moloshe, Moloshe. Robię sobie Miłosza. Bawię się, kupa na mnie. Co to jest, co to jest?